Dzisiaj na tych zaduszkach, to już jest druga edycja zaduszek, wspominaliśmy osoby znane, które już odeszły ze świata sztuki, kultury, więc piosenkarzy, aktorów, że wymienię na przykład Annę German, Anię Przybylską, Barbarę Kraftównę, Zbigniewa Wodeckiego, Krzysztofa Krawczyka. Będziemy również wspominać pana Połomskiego, który odszedł całkiem niedawno. Także jest to naprawdę kilkanaście osób, które są bliskie nie tylko naszym sercom, ale sercom, myślę, wszystkich Polaków, widzów, bo jednak są to osoby, które na zawsze wryły się w naszą pamięć.
Nie byłeś zły, przyjacielu. Słowa nie mogę nie znałeś. Kochałeś życie, a ono nie szanowało cię wcale. Umiałeś widzieć daleko, porwać nas wszystkim, wszystkich swym wzrokiem. Niektórzy dalej nie widzą, a ty teraz patrzysz z Bogiem.
Dzisiaj miałam y, repertuar na początku z lekka mieszany, stosowny do postaci, która była prezentowana. Ja akurat y, śpiewałam piosenkę y, Danuty Szaflarskiej y, i śpiewałam piosenkę dla przyjaciela Krzysia, którego żona odeszła, z repertuaru Maryli Rodowicz. A na koniec programu jestem jako Violetta Villas, czyli będę śpiewała piosenki Violetty Villas tylko i wyłącznie. Ze specjalną dedykacją dzisiaj dla mojego taty, którego też już z nami nie ma, a który dzisiaj obchodziłby swoje urodziny, więc przygotowałam piękną pieśń dla ojca i myślę, że będzie bardzo duże wzruszenie. I drugie piosenki też są znane, bardzo takie nostalgiczne, które są stosowne do okazji.
Tak bolą mnie niewyśnione sny naszych krótkich dni. Po drogach moich będę chora na ciebie, Chora na ciebie, ukochany mój.
Powstaliśmy trzy lata temu, tak naprawdę, na, na początku pandemii i to nas, że tak powiem, to zamknięcie spowodowało, że zaczęliśmy tworzyć. Muzyka nas połączyła, zwłaszcza poezja śpiewana, ale nie tylko. Piszemy własne teksty, ale też śpiewamy bardzo bliskie naszym, naszym sercom utwory Starego Dobrego Małżeństwa, jak i, i inne. Ja mam wykształcenie muzyczne, uczęszczałam do szkoły muzycznej w klasie skrzypiec, a też y, przez osiem lat y, brałam lekcje śpiewu. Y, no więc y, gdzieś zawsze, zawsze ta, ta muzyka była i, że tak powiem, pandemia obudziła to, co gdzieś tam drzemało i spowodowało, że po prostu ta energia wybuchła.
Miłość to jest muzyka, którą słyszymy w snach i ciągle nam umyka, jak w bólu wiatr. Miłość to jest muzyka, każdy ją w sobie ma. Chcę, żebyś mnie usłyszał choć jeden raz. Może mnie spotkasz na koncercie Filharmonii, gdy na estradzie Vivaldiego.
Jeżeli przestaniemy wspominać te osoby, no to ja myślę, że, że całe to nasze życie nie będzie miało sensu, jeżeli będziemy żyć tylko swoim życiem, teraźniejszością i nie będziemy pamiętać czy o historii, czy o sztuce, kulturze z przeszłości. Także jest to bardzo ważne. Poza tym e, takie spotkania tutaj gromadzą, jak, jak Państwo e, mogą usłyszeć z tyłu czy zobaczyć, e, duże grono miłośników i, i sztuki, i kultury. Ludzie mają potrzebę, żeby się spotykać na takie wydarzenia jak polonijnych, więc jest to dla nas tutaj Polonii Belgijskiej, artystów polonijnych bardzo ważne, że możemy dzielić się swoją twórczością, ale również wspominać twórczość artystów, którzy już odeszli.
Nigdy nie wie, bo nie wiesz się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle, nie będziesz wiedział, jeśli tak czy tak. I to jedyny pewny znak. Jeszcze rok, jeszcze dzień, przekonacie się o tym sami. Jak to jest, Jak to jest?
Kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dzisiaj, gdy jesteśmy razem, odwróciłem twarz ku ścianie. Róża? A co to jest róża? Czy to kwiat? A może kamień?
Coś we mnie drży, jak ten bezradny żółty liść i milknie na dnie duszy. Razem z niewysłuchanymi ciszami, niewyśnionymi snami i niedokończonymi historiami pochowani będziemy wśród złotych dywanów, sztucznej zieleni i wronich opowieści.
W szczególny sposób chciałam podziękować artystom, którzy wystąpili w tym wydarzeniu. Artyści nasi pracują bez żadnych honorariów. Są to artyści mieszkający i pracujący, żyjący tutaj w Belgii. I też mieliśmy jedną artystkę, która przyjechała specjalnie na tę okazję z Holandii.
Nam się spotkać wśród zielonej małej róży. Wyszliśmy piękni dla siebie i tacy zadziwieni. Nasze serca gorące bić równo zaczęły, jakby same tylko były na ziemi.
A przecież
Mogłem być
przed twoją erą,
a przecież mogłaś być przed moją erą. A przecież mogłem być przed twoją erą. A przecież mogłaś być przed moją erą.